Siemanko. Dzisiaj to będzie słodka rzecz. Słodki odcinek. Ech. Tylko tutaj mamy już trochę pierniczków, bo dzisiaj robimy pierniczki. Tutaj jest jeden. Zacznę robić coś. To zaczynam z tymi kuleczkami. Tutaj dodam jeden, tutaj dwa. Już od razu wpędzam się do środka. No, Pimpi nam pomaga. Chciałam spróbować siebie zrobić, ale nie, to za długo zajmie. Jeden taki. Weź, mogę trochę?
Ale to ciężki.
Dobra, wiem. On oczywiście. <laughs> Nie, nie bierz. To on chce moje... moje... Prze- wysypię trochę na mój, mój talerzyk, to nie będę... Trochę... O.
Co to ma być?
Nie wiem.
Miseczki sobie mieliście przynieść.
Zapomniałam pstryk, pstryk.
Zobaczymy co...
E? E?
Dobra. Jak mi idzie w tym? Świetnie, niech będzie. Teraz czas na um, złoty spray. O, ładnie. Czekaj, to ma być na całym pierniczku? Wymieszać. No, kurczak. On to ekspert w robieniu pierników.
Bo jest jeden.
No, teraz zobaczmy, co on zrobi.
Dobra, jestem ja. <laughs> Mamy te dwa. I teraz
O, w ten sposób.
Już, już?
jeden będzie o tak.
Mogę zabrać? Wystarczy.
Fioletowe serduszko. To są ich oczy.
Następne zrobię ci, tak? Wystarczy już tu.
<laughs> To są te, które zwykle w jogurcikach mamy.
Pociągnij sobie rękawka.
<laughs> Te kuleczki.
Następne ci zrobię, tak?
Te, które zwykle w jogurcie mamy.
A. <laughs>
Dobra. Idź, idź.
I teraz ten będzie o tak.
Mogę różowe.
Jakie teraz chcesz, Jula?
I trochę um, różowego trzeba dodać.
Tu masz złote, srebrne. Albo te.
Bardzo coś grubi są.
Pierniczek gotowy. Zamówienie.
To pępek. <laughs> I drugi.
Dobra, na razie robimy takie.
Drugi też.
Różowy potrzebuję.
I na koniec
Potem
Hej, hej.
Dobra.
weźmiemy trochę tych. Yy, pada śnieg, pada śnieg. Wow, pada śnieg w domu. Wow, Irlandia, nigdy nie pada tam śnieg.
Teraz złoty spray.
Mogę różowy.
No.
Różowy, fioletowy. I też
I, i ale ładnie
Teraz
Ja mam wszystkie...
wyglądają, błyszczą.
Popatrz, ja mam różowe.
<laughs>
Mhm.
jeden tutaj na dole spadł.
Mama.
Widzę. Posyp sobie czymś.
No. I to są moje dwa.
Tym.
He. Teraz zobaczmy, co mojego brata.
Nie za dużo, Jula.
To robiłem taki jakby różowy bardzo. Nie taki bardzo różowy, ale bardzo taki czekoladowy, można powiedzieć.
Daj mi różowy.
A mogę na razie trochę posypać. To tutaj.
No dobra, będę się obsługiwał siostrą.
Dobra, tutaj mamy to. Muszę odstawić piernika. Czekam na następnego piernika.
Idę przynieść łyżeczkę, to zgarnę Antkowi tą czekoladę.
Widzicie, ile dekoracji? Nie wiem, ile subskrypcji musimy mieć, to zapytam siostry. Juka, ile subskrypcji musimy mieć na kanale?
Um, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt subskrypcji, tyle siostra powiedziała, a ma cztery latka. To dziękuję, pięćdziesiąt subskrypcji proszę. A to, o, mam już jeden. Pięknie. O, poprzedniego nie popryskałem. Mniejsza z tym. To
Który to?
teraz kuleczki, które są na jogurcie.
Masz już popryskane.
O, chcę posunąć trochę tutaj, bo... Mm.
Najbardziej czekoladowy piernik na świecie.
Dobra.
Znaczy się pierdnik.
<laughs> Pierdnik. Ja, haha.
Robimy pierdniki.
O, widzicie jaki złoty, używając tylko tego sprayu?
Zaśpiewam wam piosenkę i wtedy będziecie śpiewać.
Antek. Za tobą.
Robimy pierniki, robimy pierniki. To powiem, powiem słowa, wy powtarzacie.
Mogę różowy?
Robimy pierniki.
<laughs>
Robimy pierniki.
Mama.
Robimy.
Robimy pierniki i są przepyszne.
Gotowe?
Teraz wy sami.
Lubię ci ten gwiazd.
No.
Robimy pierniki.
Słowa są w opisie. To jest bardzo różowy bałwan.
Be, no.
Zobaczymy, co u mojego brata.
Właśnie skończyłem arcydzieło. Czas odstawić. Czego tylko tutaj ma złoto.
Hej, Tosiu, daj mi różowe.
Mhm. Dobra.
Mm.
Takie?
Widzicie, ile arcydzieł tam jest?
Teraz um, <laughs> Zaraz wrócę. Tym razem mamy okrągły i zastanawiacie się, co robimy? Tego boskiego ziomka twarz.
<laughs> Wiesz co, to, to twoja ja twarz w Hill Climb version dwa.
Um,
Te mają tylko posypkę. <laughs> Bosko. <laughs> Mogę trochę, mogę różowe?
um, jak zrobimy nos?
Raczej będę trochę potrzebował, ale nie wiem na co.
I pamiętajcie, ten ja zjem. Jakby co, subskrybujcie albo zabierzemy wam wszystkie prezenty.
I pierniki.
I pierniki.
I to jest cuksy.
Ja...
I też cuksy, no. Ona dobrze mówi.
No i też mówiła pięćdziesiąt subskrypcji. Jak nie dostaniemy tyle, zdenerwuję się. Pewnego dnia tyle będziemy mieli.
Dobra, muszę trochę dekoracji teraz, bo um, <laughs> zrobiłem ten piękny nos i czekolada czeka. <laughs> Dobra, teraz musimy...
Użyłem trochę każdego z tego. Ładnie.
Um,
Okej, już potrzebuję różowe.
Teraz też zrobię.
Cuksy jest prawie gotowa.
dobra, teraz muszę...
Hmm?
Okej, co wybieram? Okej,
Muszę taki dobry, okrągły, fajny. Bo mam ładny pomysł też.
Okulary pięknie wyglądają normalnie. Teraz możesz potrzymać pokazuj, bo te, ten to będzie bardziej trudny.
proszę bardzo. Jak wygląda? Jak wygląda dzieci?
Patrzcie. Na razie, tutaj.
O, tutaj tak.
O! Czekolada. Czekaj. Myślę, że
Dobra, to teraz oku...
Jesteś śmieszniejsza ostatnią kuleczką. Okej, co jest?
dużo brązowego używasz. Dlaczego nie czarny?
Bo, bo to...
Widzicie to? Zobaczmy jego policzek.
<laughs> Policzek. <laughs>
A ja noszę czapkę Mikołaja.
No widać to, było to widać.
Tutaj mamy
To będą moje okulary, a to będą moje rozciapciane włosy.
satysfakcja, zgarnianie czekolady.
To będą moje rozciapciane włosy. I resztę odstawię.
Mam taki fajny pomysł.
Bałagan zrobiłem. <laughs> Niestety.
<laughs> Bałagan. <laughs> Dobra. Tutaj robiłem coś bardzo ładnego, artystycznego.
Teraz.
To do tego potrzebuję trochę tego. Białych.
Dobra, jest, teraz kończę już.
No, potrzebuję czekoladowe na chwilkę.
Dobra. Chwila, moment. Teraz mój piękny piernik.
To białe to jest ucho, to srebrne to jest kolczyk i teraz muszę trochę... Um...
Ja też mam coś fajnego. Trójkącik, co myślicie, że to jest?
Illuminati.
YouTube. <laughs>
Dobra, nie mogę mnie... O, o rany.
YouTube. pięćdziesiąt teraz muszę. Znaczy wiesz,
Oglądajcie YouTube na kanale.
na kanale Pimpy Official, nasz kanał.
Dobra, naprawdę już się robi trudno bo bez te pomocy, bo muszę buzię teraz zrobić.
Tylko nasz.
A
Dobra, ja będę swój nagrywał. Pokażę jego później, ale to jest mój bardzo ładny, oznacza subskrybuj. Do nas teraz pięćdziesiąt subskrypcji, albo dziesięć subskrypcji.
Lubuj na piąty kanał.
No. Dobra, zobaczmy ile pierników.
dobra, czas na magicz...
Wow, ale ładne.
Czas na, na magiczny spray.
I
Kuba.
za dużo. <laughs>
Najlepszy piernik na
Antek,
Dobra,
świecie.
Hej, muszę...
zatrzymuję. Dobra. To na początku myślałam, że czekoladę da błyszczy, ale niestety czekolada się skończyła, to musimy zaczekać. To zrobimy trochę fajnych rzeczy, jakby pa- będziemy patrzeć na pierniki.
Wystarczy, potrzebuję drugi piernik.
Ten to jest mój pierwszy piernik.
Ten tutaj. Widzicie? Ten tutaj.
Mama potrzebuje drugi piernik.
A gdzie mój pierwszy? Czy to ten? Który to jest mój pierwszy? Nie wiem, który to mój...
A to naszej siostry.
Prze...
Piękny jest.
Bardzo dużo. Dobrze, dobrze ci poszło.
Mm.
Bo będzie jeden odcinek, na pewno ugryzę piernik i wtedy...
<laughs> Testujemy dekorację, czy dobrze smakuje.
Czy posypka dobrze smakuje?
Dobra. Truskawka. Truskawka.
Tak.
Nagrywam piernik.
Mama, popatrz.
Dziwnie smakuje. Zobaczmy, jaki różowy jej.
Zgadzam się.
Ja, ja jest bardzo różowy.
to dziwnie smakuje.
Dziwnie mówię. <laughs> Ekspert w robieniu pierników nie pomaga. Znaczy, że idziesz.
You're fired. Idź ze mną.
Dobra.
Mama, jeszcze dekorujemy.
<laughs> Nie.
Będzie. Fake.
<laughs> Wychodzi.
Mama.
Dobra.
Bałwanka.
O, ten bałwanek trochę koślawy jest, wiesz.
Bałwanki!
Postaraj się nie rozsypywać tyle na brzegi, nie?
Niestety, czteroletnia siostra lepiej, ma lepsze pierniki ode mnie.
Pokładaj.
Pieczony kurczak z masełkiem muszę lepsze zrobić.
Moment.
O!
Ja mam jeszcze lepszej od moich braci.
Zdrówko.
Lepszejsze.
Mhm. Lepszejszy.
Subskrybujcie na Pempi Official kanał.
No te, róbcie to teraz. Macie pięć sekund. pięć, cztery, trzy,
Uj, masz.
Okej.
dwa, jeden.
Pa!
Subskrybujecie? Czy ten guziczek nie jest szary?
Jak jest czerwony, to idziecie do więzienia i Mikołaj nam da wasze prezenty i zjemy wasze pierniki.
A no i cukierki. To zróbcie to teraz.
I te cuksy.
O, i like musi być niebieski. Bo to magia. Albo zróbcie nam piernika i wyślijcie zdjęcie. Jakby zróbcie fajnego pierniczka, wyślijcie zdjęcie, a my wyślemy z naszymi pierniczkami zdjęcie. To... <laughs> Dobra. Mam tutaj tuściocha.
Tak już tego filmiku, co?
Widzisz to? <laughs>
Widzę to arcydzieło.
Czy auto
O Jezu, pożyczę jeden. <laughs> Dobra, ja, teraz czas na dekorację. Potrzebuję trochę tych. Nie będę mógł wszystkiego pokazywać, dlatego, bo na razie na kanale
potrzebuję magiczny spray.
Uuu, ale magiczny.
nikogo twarzy nie pokazujemy. Kiedyś będziemy robić odkrycie. Jak będziemy mieli dziesięć subskrypcji, subskrypcji przed świętami, albo
osiemnaście. osiemnaście lat.
albo mniejsza z tym. Bardziej będziemy gadać o piernikach, to
Potrzebuję czekoladowy.
Czemu tak rozsypujesz na bokach?
będziecie bardziej głodniejsi o piernikach, będziecie bardziej chcieli pierniki.
Antek, już wyłącz to.
I
Bo ja chcę ten.
dobra.
Dobrze.
Dobra. O Jezu.
Jeszcze trochę, nie cały czas, bo teraz
Różowa i fioletowa głowa.
żółciutki.
To znaczy, że będzie tutaj na dole trochę różowego.
Już, Jula? Bierzemy następnego bałwanka.
Okej.
I ja zrobię potem ostatni i będziemy musieli skończyć, bo już robimy to piętnaście <laughs> minut i...
Magiczny spray.
Potrzebuję luzowe.
Proszę.
Dobra, podaj różowy.
Natalia robisz.
Magiczny spray, proszę.
Magiczny spray. Widzicie, jaki ładny teraz odstawmy?
Dobrze.
Okej.
Proszę, tam jest jeden piernik.
Oto i mój piernik. Jip.
Za porządek. Bo to będzie jadł.
Ten to będzie taki
Dobra.
Weź trochę.
piękny.
Nie zawidziemy.
Gdzie to odstawić? A talerz?
Teraz tak.
Co tego dałeś to?
Jeszcze trochę magicznego sprayu.
Zmarnowałeś?
Mm.
No, nawet się nie trzyma. Już trochę wsypać.
Magiczny spray.
I na koniec.
Um, proszę luzowe.
O! Piękne to są nasze guziczki.
Dodaj, daj kapelusz. Albo na nóżki takie. Na nóżki. I na łapki.
Selki.
O, fajnie.
I takie będą oczka. Nie?
Aha.
A!
Ma brązowy.
Hmm, czekoladowe. Teraz, jak zrobimy nasze oczy? Buzia to znaczy. To będzie najlepszy pierniczek na, piernik na świecie. I zrobi, że jesteście tacy głodni, że nawet już nigdy nie zjecie jednego. To znaczy, że...
Subskrybujcie na Pempi Official.
Prawda!
Już ile to mówisz?
Nieważne ile się mówi, musi dużo.
Ważne, że, że ciasto to mówi.
I teraz musimy posypki. Że...
Posypki, proszę.
Czas na trochę magii. Nie, nie magia.
Ej, a tutaj są te posypki. Tutaj też są.
Dlaczego możesz tak trząść? No.
I na koniec magiczny spray. Dobra.
Bardzo chcę robić dużo pierników z wami. Jeden raz się robi. Tutaj mamy dużo pierników.
Mam dużo czekolady.
A tu, a tutaj mamy jeszcze więcej pierników.
Ale tam!
A tutaj nie mamy dużo... Tu mamy dużo czekolady przynajmniej.
<laughs> Tacka idzie.
Boję się, ale tacki nam się skończyły. Ale nie.
Tacki zmieniają miejsce, żeby pierniczki się upiekły. <clears throat>
Dobra.
O, tutaj mogę.
Patrzcie, jakie ładne. Dobra. Subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczek, komentujcie, podzielcie się z przyjaciółmi i... <laughs> I sądzę, że odcinek się wam podobał i zrobił, że jesteście głodni.
Sprawił. Sprawił.
No, sprawił.
I zobaczymy się następnym razem i pa!